Dzień dobry, czas na temat ostatni, temat szósty. Jest to kontrreformacja, czyli to, jak Kościół zareagował na reformację w Europie. Oglądamy. I w sumie chciał nie chciał, we wstępie wspomniałem Wam, czym jest kontrreformacja, więc macie tu już wyjaśnienie, a ja idę dalej. Ponieważ to, co pojawiło się w Europie w pierwszej połowie właściwie wieku XVI, czyli luteranizm, kalwinizm oraz w tym momencie anglikanizm, dosyć mocno uderzyło w Kościół katolicki. Coś trzeba było zrobić, podjąć jakieś decyzje, które mogłyby spowodować, że ludzie wrócą na łono tego Kościoła katolickiego. Ale to nie będzie takie proste, ponieważ będziemy mieli kwestię tego, w jaki sposób Kościół będzie chciał zmusić tych ludzi do powrotu na łono Kościoła katolickiego. I będą to różne sposoby. Jedne będą bardzo brutalne, niektóre mniej brutalne. Ale chyba najważniejszą rzeczą jest to, co wydarzyło się w latach 1545-1563. Wtedy pojawił się drugi sobór, który chciałbym, żebyście kojarzyli. Pierwszy był ten z lekcji poprzedniej, gdzie wspomniałem o Konstancji, a tu jest sobór w Trydencie, czyli sobór jaki? Trydencki. Pięknie, przymiotniki też na historii będziemy ogarniać. Czym jest sobór? No bo to też musimy sobie tutaj wyjaśnić. Sobór to taki zjazd dostojników kościelnych, któremu przewodniczy papież. I to on decyduje o tym, jak to będzie wyglądało. A że ten sobór, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, trwał 18 lat, to będziemy mieli dwóch papieży, za których pontyfikatu będzie ten sobór obradować. I on był bardzo długi, ponieważ długo radzono nad tym, co należałoby zrobić. A postanowienia tego soboru były dosyć jasne, które będą mocno ingerować w tych, którzy odeszli z Kościoła katolickiego. I tak naprawdę od razu na wejściu pojawiło się słowo heretyk. Tak, heretyk to jest chrześcijanin, który odrzucił dogmaty, czyli prawdy wiary, które serwuje Kościół katolicki. Czyli generalnie on odchodzi od Kościoła katolickiego, staje się luteraninem, kalwinistą, anglikanistą i co? I jest heretykiem, czyli jest tym złym. I to należy pamiętać, ponieważ wszystkie nowe wyznania zostały po prostu potępione. I żadna z tych, powiedzmy, że tez Marcina Lutra, z tych 95 tez, nie będzie w pełni potwierdzona na tym Soborze Trydenckim. Będą pewne symptomy, ale to nie to, na co Marcin Luter liczył i nawet później, w późniejszych latach nie będzie to absolutnie docenione. Po pierwsze, po drugie, właściwie pierwsze powiedziałem, że jest to heretyk. Druga kwestia to jest to, że wiara katolicka jest jedyną właściwą. To miało tutaj być głównie podkreślone. Następną kwestią jest to, że najwyższym autorytetem ma cieszyć się papież. On jest najważniejszy, a tamci go odrzucili, więc źli heretycy po prostu. Kolejna kwestia to jest to, że to Bóg decyduje o tym, co dzieje się po śmierci z człowiekiem. W sensie, że albo niebo, albo piekło. Nie w trakcie życia, nie w trakcie narodzin, tylko Po śmierci. Ale to, w jaki sposób Bóg nas potraktuje po śmierci, zależy od naszych uczynków i tego, jak mocno wierzymy. Czyli kolejna możliwość, która nam się tutaj rodzi. Jedną rzecz, którą Marcin Luter wypomniał przede wszystkim duchownym, było to, że oni byli źle wykształceni. I od tego momentu zaczynają pojawiać się seminaria duchowne. Czym jest takie seminarium? Seminarium to jest taka szkoła, która przygotowuje do posługi kapłańskiej, czyli do tego, że ktoś w przyszłości będzie duchownym księdzem, a później będzie robił karierę na przykład jako biskup i tak dalej. Więc to jest dosyć ważną zmianą, więc rzeczywiście to będzie kwestia pozytywna. Następnie zmuszono biskupów do tego, że ci mają przebywać w swoich diecezjach i mają dbać o te seminaria oraz o innych duchownych i ich kontrolować, żeby nie było takiej sytuacji, że ludzie będą się tutaj puszyć. Więc to jest dosyć ważną rzeczą. Kolejna kwestia to jest to, co będzie już mniej fajne, ponieważ pojawił się taki dokument zwany Indeksem Ksiąg Zakazanych. Czyli była to lista książek, dzieł, które Kościół katolicki uznał za niepoprawne i zabronił ich czytać swoim wiernym. A i też rozpowszechniać, żeby była jasność. Więc generalnie zakazywano czytania odpowiednich dzieł. Ciekawostka. Trafiły na to oczywiście różne dzieła. Jednym z tych dzieł jest to, co napisał Mikołaj Kopernik. Czyli zobaczcie, jesteśmy tak naprawdę w wieku już XVII, kiedy na indeks ksiąg zakazanych zostało wprowadzone dzieło Mikołaja Kopernika o obrotach sfer niebieskich, gdzie udowodnił on kulistość Ziemi, obserwację planet. No, krok milowy dla nauki. A Kościół dalej w tę naukę nie chce wierzyć, więc umieścił tam to dzieło. Tyle, ile można było, to zniszczono, spalono i w ogóle nie używano. Ale jak się okazuje, bo ja mówiłem Wam przy okazji tego, kim jest człowiek renesansu. To był człowiek, który swoimi myślami, czynami wybiegał poza swoją epokę, bo nikt tego wtedy nie rozumiał. I to będzie właśnie tutaj widoczne, ponieważ dzieło Mikołaja Kopernika zostało ściągnięte dopiero w pierwszej połowie XIX wieku z indeksu ksiąg zakazanych. Czyli po ponad 200 latach ludzie zrozumieli, ty, ale ten Kopernik to chyba miał rację. Dobra, no to wykreślmy to dzieło Kopernika z indeksu ksiąg zakazanych. No ale bzdura jest bzdurą, więc generalnie jest to rzecz, która no niestety nie zadziałała pozytywnie na naukę, bo Kościół dalej jej nie akceptował. Było wiele innych takich dzieł, które były umieszczone na tym indeksie, ale dajmy sobie już z tym spokój i idziemy do jeszcze jednej decyzji, która została tutaj podjęta. Ta zła decyzja i bardzo brutalna, bo też o tym mówię na początku tej lekcji. Będzie to inkwizycja, czyli specjalny sąd kościelny, który będzie skazywać ludzi na tortury. Bo torturami można bardzo wiele wymóc, na przykład to, żeby wrócili na łono Kościoła katolickiego. Tortur będzie co niemiara. Ja tylko wspomnę tutaj o takich kilku, więc nie będziemy wchodzić w wielkie szczegóły, zawsze możecie sobie to wygooglować i będziecie wiedzieli. Pierwsze, ja będę oczywiście mówił nazwy, samo to jak będziecie na nie patrzeć, już odechce się w ogóle torturowania kogokolwiek. Pierwsze to żelazna dziewica. Poznajcie kołyskę Judasza. Zgniatacze.
Gruszkę. Tutaj możecie sobie poczytać, bo tą gruszkę, albo nie, powiem. Ta gruszka to był taki mechanizm, gdzie po naciśnięciu jednego takiego guzika, nazwijmy to w ten sposób, ona się otwierała. A że gruszkę wkładano w różne otwory na ciele, to ból był niesamowity. Później jeszcze oczywiście są inne tortury, jak wahadło, jak tu widzimy inny rodzaj zgniataczy, czy na przykład jak hiszpańska toka. Ale tu nie będziemy wchodzić już więcej w szczegóły, bo lekcja dalej trwa i musimy ją w sumie szybko skończyć. Te działania będą właśnie zaliczane do kontrreformacji, czyli to, w jaki sposób Kościół się miał przeciwstawić tym, którzy od Kościoła odeszli. Ale to nie jest tak, że wszystkie decyzje na soborze były takie brutalne i złe, bo mieliśmy powołanie już troszkę wcześniej, przed tym soborem, ale w tym momencie ten zakon, bo do niego powoli zmierzamy, będzie zyskiwać na znaczeniu właśnie w czasach Soboru Trydenckiego. Będą to jezuici, a dokładniej to Towarzystwo Jezusowe, bo jezuici to jest taka kolokwialna, potoczna nazwa. Kim byli jezuici? Jezuici byli zakonnikami, którzy wchodzili w skład zakonu, który został utworzony przez takiego pana jak Ignacy Loyola. To był człowiek, który początkowo był bardzo brutalnym żołnierzem, jednak w pewnym momencie przeszedł on nawrócenie i postanowił, że stanie na czele zgromadzenia, które będzie miało tak naprawdę bardzo dużo zasad wojskowych. Ale nie dlatego, że będą walczyli, strzelali czy zabijali innych ludzi, nie. Chodziło o przede wszystkim wojskową skrupulatność swoich czynów oraz wojskowe posłuszeństwo wobec swojego przełożonego, którym był Ignacy Loyola. Towarzystwo Jezusowe powstaje w roku 1534 i generalnie rozpoczyna się ich historia. Oni będą mieli bardzo dużo pozytywnych działań na swoim koncie. Jakie są to pozytywne działania? Po pierwsze, będziemy mieli kwestię tego, że oni będą przekonywać argumentami, wiarą ludzi do powrotu na łono Kościoła katolickiego. Druga kwestia. Będą oni odpowiedzialni za naukę w wielu różnych państwach, w tym w Polsce. Będą tworzyć oni takie szkoły średnie, zwane kolegiami, oraz uczelnie wyższe, które będą słynąć z świetnego, naprawdę świetnego przygotowania takiego naukowego do życia dorosłego i będą oczywiście później z tych jezuitów rekrutowani na przykład doradcy królewscy albo bardzo wysocy urzędnicy i to niekoniecznie duchowni, żeby była jasność. Zaczęli swoją działalność rozprzestrzeniać na innych kontynentach i tam swoją działalnością będą również powiedzmy obejmować mecenat sztuki, ponieważ będą oni rozwijać teatry, będą oni rozwijać sztukę i tak dalej. To będzie naprawdę bardzo pozytywne i tutaj należy o tym pamiętać. Ciekawostka jest taka, że ten papież, który już zmarł, czyli Franciszek I, był właśnie jezuitą. Mimo tego, że zakon jezuicki w XVIII wieku był zlikwidowany w niektórych państwach, to na innych kontynentach miał się w najlepsze, więc stąd będzie on jezuitą.
I tyle, jeżeli chodzi o kwestię soborową, ale to nie jest koniec oczywiście lekcji. Idziemy do kwestii tego, co wydarzyło się w wieku XVII, a będzie to wojna religijna, którą zapowiadałem już na lekcji poprzedniej. Będzie to wojna 30-letnia. Dosłownie 30-letnia, bo trwa 30 lat. Mówicie, co ty gadasz, stary? Przecież jak masz 30-letnią, no to musi trwać 30 lat. Hello? No otóż nie, bo była wojna stuletnia, która trwała 116. I co? No właśnie, więc niektóre wojny są poprzedzone różnego rodzaju okresami pokoju i ten czas wojen się wydłuża, a fizycznie ścierali się ze sobą przez 100 lat. Ale to tak na marginesie. Wojna 30-letnia to lata 1618 do 1648. A wydarzenie, które to spowodowało, tą wojnę 30-letnią? Bomba. Ale nie taka, że ktoś ją po prostu wrzucił i wybuchło coś. Nie. To ludzi wyrzucono z okna. A dokładniej było to wydarzenie zwane defenestracją praską. Proszę sobie zakodować, defenestracja praska. Dlaczego zakodować? Dlatego, że ta defenestracja praska była bezpośrednią przyczyną wybuchu tej wojny. Co się stało? No jesteśmy w Pradze, jesteśmy na zamku na Hradczanach, gdzie Czesi są raczej protestanckimi wyznawcami, nie katolikami, ale że Czesi podlegają pod Imperium Habsburgów, to Habsburgowie, którzy byli ultrakatoliccy, tacy ultrasi wśród katolików, chcieli zmusić Czechów do potulności. I kiedy ówczesny cesarz Habsburg Maciej, o imieniu Maciej cesarz, wysłał do Pragi swoich urzędników, żeby zmusić w jakiś sposób protestantów czeskich do uległości, to tamci powiedzieli: nie gramy w wasze zabawy, to wy zagracie w naszą grę. I wyrzucili ich z okna. Wyrzucili ich z poziomu praktycznie drugiego piętra, tak mniej więcej półtorej, między pierwszym a drugim wysokość dzisiejszego piętra, i spadli oni na takie elementy gnojówki pomieszane z resztkami jedzenia, więc przeżyli to wszystko. Ale wyrzucenie ich z okna było bardzo dużą obelgą wobec cesarza i to zapoczątkowało właśnie ową wojnę 30-letnią. Będzie ona dzieliła się na cztery różne okresy. Nie będę wchodzić w szczegóły, bo będzie okres czeski, duński, szwedzki, później szwedzko-francuski. Jest tego dużo, ale przez 30 lat ta wojna spowodowała bardzo duże straty ludnościowe w tej części Europy, gdzie ona się toczyła, a że toczyła się głównie na ziemiach niemieckich, to będziemy mieli tam największe straty. Na niektórych terenach niemieckich będziemy mieli tak naprawdę ubytek ludności o około 30%, więc to naprawdę jest dużo, bo wojna to nie tylko zniszczenia wojenne, ale przede wszystkim później choroby, epidemie, no tego będzie bardzo dużo, więc rzeczywiście społeczeństwo niemieckie się mocno skurczyło, a wojna 30-letnia zakończyła się pokojem westfalskim w roku 1648. I to, co powinniście kojarzyć, to tak naprawdę to, że utrzymano, właściwie to pogłębiono rozbicie polityczne na ziemiach niemieckich, ale to, co mówiłem na lekcji poprzedniej, gdzie był pokój augsburski, czyj kraj, tego religia, a wtedy mówiłem o tym, że dotyczy to tylko katolików i luteran, to teraz jeszcze rozszerzono o kalwinistów, więc religijnie miało to dosyć duże znaczenie.
Kolejna kwestia, która jest dosyć istotna, to to, że Kościół również postanowił się troszeczkę zmienić. A dokładniej to zmieniono politykę papieża wobec innych państw. Żeby lepiej kontrolować jakieś tam państwo, papież zaczął wysyłać nuncjuszy. Nuncjusz to jest taki urzędnik, który reprezentuje papieża w innym kraju. I to on w imieniu papieża podejmuje ważniejsze decyzje religijne, na przykład, nie wiem, budowano świątynię, zaczęto je bardzo mocno wzbogacać i tak naprawdę ten SOBÓR TRYDENCKI doprowadził też do tego, że będziemy mieli nową epokę w historii, o której będziemy mówili sobie w kolejnych tematach. Będzie to barok. Będzie to wszędzie w środku widoczne w kościołach, bo będzie to pomalowane na złoto, polichromię złotą, w sensie farby złote, ale będzie to piękne wykończenie, takie upstryczone, żeby ludzie przychodzili i mówili do kościoła: wow, ale tu ładnie, to ja tu zostanę. No, taki był zamysł baroku generalnie. Ale jeszcze jedna reforma i kończymy. Idziemy do takiego papieża jak Grzegorz XIII. Grzegorz XIII zrobił reformę kalendarza, bo do tej pory mieliśmy kalendarz juliański, czyli ten, który obowiązywał od czasów Juliusza Cezara, bo to on ten kalendarz zreformował i do wieku XVI będzie on obowiązywać. Ale już od roku 1582 następuje pewna zmiana. Papież Grzegorz XIII pomyślał sobie, ale po co te wszystkie zabawy? Zmieńmy to wszystko. No i zmienił. Zmienił to na zasadzie takiej, że dodał on 10 dni do kalendarza. I tak naprawdę jednego dnia, dokładnie w roku 1582, z 4 października, zrobił się od razu 15 października. Więc generalnie zaczęto nazywać ten kalendarz, nowy kalendarz zreformowany, kalendarzem gregoriańskim. I on obowiązuje dzisiaj, no niemalże na całym świecie. Co prawda wchodziły te decyzje kalendarzowe nieco później, bo będziemy mieli kwestię chociażby Wielkiej Brytanii, gdzie będzie on wprowadzony w połowie wieku XVIII, czy na przykład w Rosji w roku 1918, ale będą wprowadzone. I na przykład kalendarz juliański pozostaje w pewnych małych zmianach obowiązujący w Kościele prawosławnym. Tam mają święta Bożego Narodzenia w troszkę inne dni niż powiedzmy katolicy używający kalendarza gregoriańskiego. Więc tyle, jeżeli chodzi o ten temat i oczywiście o ten rozdział. Teraz biały ekran i mamy pojęcia, postacie, no i daty. Na tym lekcję kończymy i zapraszam Was na powtórzenie z tego rozdziału oczywiście. Na chwilkę przerwę. Zachęcam do postawienia mi kawę za moją pracę oraz odwiedzenia mojego sklepu. Znikam, dziękuję i do widzenia.